Tak,
Do dupy by się szło!
Gdzie? Nie do dupy, do zapiekanki!
Do łóżka by się szło!
Nie, nie, nie! Jeszcze żeby tańczyć, musisz cieszyć, musisz cieszyć!
Pa, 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 pa.
Straszne, że nie możemy zjeść kebaba nawet z Kurdej-Szatan!
Nawet kurde
Nic, nic, nie dadzą nawet po znajomościach!
Nie chcą, nie chcą mi dać jeść! Jestem głodna!
Masakra, ono się wykończy! I my też!
Basiu, jaką ty masz ładną fryzurę!
Jak ja będę jutro biegać i ćwiczyć?
Olaplex!
Masakra! Już jak zmokła góra!
Jacku, jutro mamy trening.
Tak, ale my tutaj nie, my tutaj nie dajemy za wygraną. Trenujemy bardzo dobrze.
Bardzo trenujemy, o tak.
O, o, jutro będzie, przyjdzie wyćwiczona.
Także spodzie- spodziewaj się.
Salut!
Kamilku, że co?
Że...
Wypychasz mnie na jednej ręce?
Tak, tutaj mam twoją pupę i tak bardzo mi jest ci łatwie, łatwo wypchnąć, bo tak fajnie się zbierasz, bo twoja chyba pupa <laughs> chyba pasuje do mojej ręki.
Widzisz, Jacek nie jest ze mną tak źle.
Nie, tutaj dobrze pasuje, to jest właśnie wszystko wykształtowane pod moją rękę.
Kochanie, bardzo cię kocham, chciałam powiedzieć.
Rafał, pozdrawiam, ale ta pupa pasuje pod rękę.
<laughs> Dla mnie najważniejsze, bym była na górze.
I super się wypycha. Tak, ona w ogóle się niczym nie przejmuje.
Byleby była na górze.
Pa, pa, ra, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, pa. Ale musisz wustami bardziej zahaczać o parkiet, okej? A wustami bardziej o parkiet, okej? No, dobra.